Ty jesteś pierdolnięty, kurwa.
Ale co w końcu ręce umyłeś?
Pogonili cię jak psa.
Bo ręce umyłeś, co?
Co ty pierdolisz w ogóle, kurwa?
No co mam co pierdolę?
No i co znowu, co, co, czego szukasz? No guza, kurwa?
Ty no, raz zaczepiasz, raz przepraszasz, raz płaczesz, co jest z tobą?
No bo znajdziesz, kurwa. Ja ciebie przeprosiłem, ty debilu, kurwa, skończony, ty debilu, ty kłamco pierdolony.
Ty mnie przeprosił. O! Synku, zamknij proszę tą mordę.
Wypierdalaj mi stąd, ty kurwa zajebany kłamco.
Zamknij tą mordeczkę.
Ja ciebie przeprosiłem, ty zjebie pierdolony.
Zamknij. To nie, on już wczoraj.
Wszyscy widzieli, wszyscy widzieli moją dyskusję z nim w jego mieście, gdzie w końcu ludzie wzi- no wyjebali jak ps, no nie no, pieski są, pieski są kochane.
O, wszyscy widzieli. No jak psa, ciebie, dokładnie.
Wyjebali go jak zwykłego szmaciarza, kurwa. Poszedł, paszą won, kurwa, paszą won.
Proszę cię, jak do mnie mówisz?
Coś jeszcze? Coś jeszcze?
Tak, zdejmij wargę z tego kurwa nosa.
Paszą won, kurwa! Paszą won. Coś jeszcze?
Zdejmij wargę z nosa.
Coś jeszcze?
Ja, ja jeszcze, ja tak, ja tak, ja tak jeszcze.
No to chodź, gadamy.
Dobra, dobra, dobra. Oj, Marcinku.
Wypierdalaj stąd.
Ja głowę. Oj, oj, oj. Nie zapluj
Wypierdalaj stąd.
Ja nie mogę już, kurwa.
się. A może co, klepać będziesz?
Ciebie po łbie, ty, kurwa. Dwa razy.
Zapraszam, czekam, odgradaj.
Tylko ciebie po łbie, kurwa. Bomba, kurwa, miałeś okazję po końcu.
To taki koment wychodzi na ciebie?
Ale ty, no była szansa, no.
Ja
Ale zobacz, jaki ja ci załatwiam zawodników. Załatwiłem ci znokautowanego bąbla. Kurwa, nie poszedłeś. Tu miałeś takiego głąba, mogłeś wyjebać w palnik, kurwa.
Ceniłem, powiem ci tak, ceniłem cię wyżej, ceniłem cię wyżej, <laughs> ceniłem cię wyżej. Co to kurwa było, kto to kurwa był i czemu, i czemu taki kurwa no name się do ciebie podprowadza?
No. Nie, no zwykły zjeb jakiś, no. Nie, no kurwa, to jest ty, ale tu ma rację.
Ile go nie było? Ile, ale ile go nie było?
Ale nie, ale tu ma rację.
No tak!
Przychodzi jakiś, kurwa, boom.
Ja no nie wiem, co to było, kurwa, i czemu to...
Nie, no przychodzi jakiś boom i się podpruwa, kurwa. Nie, no masz rację, to się, to się zgadza.
Ja, no, nie, no, ja nie wiem, czy ty powinieneś ze mną walczyć, kurwa, w takim razie, kurwa.
W jego, ale nie, w jego mieście, w jego mieście został pognany, kurwa, no.
Ale czemu ty go w ogóle, kurwa, znasz?
No przyjebał się, kurwa, jak się nie było, przyjebał się, no łazi, kurwa, jak, no jak smród po gaciach, kurwa, no.
No to kurwa, ja nie wiem, kurwa, to jest jakiś wiatrak
Długo, długo się...
No ale mówiłem ci, byłeś blisko, mogłeś, mogłeś mu wyjebać lepca, kurwa, to stoisz i co?
przykurwa. Ale tak, i patrz, mam znowu, mam znowu siedzieć, kurwa,
Pretensje przeładuje.
Aha!
do chuja.
Masz rację, za to bym cię nie usadził.